Witam Was, kochani, o poranku. Zapraszam na poranną afirmację. <clears throat> Tytuł: Jestem częścią boskiego planu. Usiądź wygodnie lub połóż się. Wyłącz telefon i wszelkie rozpraszacze. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Weź 3 powolne, głębokie wdechy i wydechy. Poczuj, że jesteś tu i teraz. Powiedz w myślach lub na głos: otwieram się na boskie prowadzenie. Powtarzaj powoli i świadomie afirmację. Jestem częścią boskiego planu. Wszystko dzieje się dla mojego najwyższego dobra. Jestem prowadzona z miłością. Boski plan rozwija się przeze mnie i dla mnie. Z ufnością podążam drogą duszy. Nawet jeśli nie rozumiem, wiem, że to ma sens. Teraz pozostań przez chwilę w ciszy i poczuj, jak energia spokoju i zaufania wypełnia Twoje ciało. Uśmiechnij się delikatnie, powiedz w myślach: dziękuję, wierzę, jestem prowadzona. Otwórz oczy, zrób głęboki oddech. Dzięki afirmacji wzmocniłaś poczucie sensu życia, zaufania do wyższej inteligencji oraz wewnętrznego spokoju. Bardzo dziękuję za uczestniczenie i wysłuchanie tej afirmacji. Jeśli się podobała, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV oraz możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Życzę przepięknego dzisiejszego dnia. Niech się wszystko ułoży po Państwa myśli. Tego życzę z całego serca. Mówiła Ewelina Ebenberger. Niech się darzy. Do usłyszenia.